Witajcie kochani, witajcie. W związku z faktem, że jest wiele nieporozumień na temat wielowymiarowości w trzy D rzeczywistości, pomyślałam, że nagram bardzo króciutki filmik ilustrujący zasadniczą różnicę. Dlaczego? Dlatego, że niektórzy myślą, że jeżeli mówi się o czymś praktycznym, konkretnym, ziemskim, no to zapomina się o tym, co się do siebie przyciąga. No więc tak konkretnie. Wielowymiarowość to nie różowe okulary, że sobie tylko coś wmawiamy. Kiedy wstępujemy po przebudzeniu, postrzegamy wielowymiarowo, przyciągamy do siebie to. I zauważcie, jak będę wyróżniała słowa, żeby było to dobitnie pokazane. Przyciągamy do siebie to, o czym marzymy, czego pragniemy. I przy tym absolutnie w stu procentach wierzymy, że to już się dzieje, to już ma miejsce, dlatego zawsze podpowiadam, z góry podziękuj, bo już to kreujesz, już to tworzysz. Ale jednocześnie, kiedy to, co robiliśmy, jest na poziomie serca, a więc i duszy, więc tu wchodzi także w grę przeznaczenie, nasze dary, nasze talenty. Kim jesteśmy na przestrzeni wielu żyć? Jest trzy D, trzeci wymiar rzeczywistości. Bo ta dusza żyje w ciele, fizycznie, w tym fizycznym świecie. Budynki, to jest ręka, to jest głowa, tam jest obraz i siedzę na kanapie.
A więc w tym fizycznym świecie, bo jeszcze nigdzie nie odpłynęliśmy w żadną wielowymiarowość, ok? Jak to sobie niektórzy wyobrażają, chmurki, kwiatki. Jeżeli nie zrozum- nie rozumiesz tego, co w tej chwili mówię, wróć do początku filmiku. A więc to, co tam się dzieje w wielowymiarowości, to ciągle żyjemy w trzy D rzeczywistości, czyli w tym właśnie rzeczywistym, bardzo ziemskim świecie. I teraz, uwaga, musimy tak się zachowywać, żeby postępować logicznie, rzeczowo, konkretnie. A więc i to, co istnieje w wielowymiarowości, w trzy D rzeczywistości urzeczywistniamy. Wprowadzamy w życie. Myślimy konkretnie, praktycznie. Skoro już wiemy, czego pragniemy, czego chcemy, to teraz działamy. Teraz podejmujemy decyzję. A więc co? Intuicja, marzenia, wizje, pragnienia, przeznaczenie, ten poziom duszy, serca urzeczywistniamy poprzez konkretne działania w świecie fizycznym. Między innymi dbamy o swoje ciało, bo to jest jak samochód, a dusza silnik, napęd. Ale cóż z tej, z tego silnika, choćby był od Lamborghini, Ferrari, jeżeli nie dbasz o swoją powłokę cielesną, czyli o tą całą maskę samochodową, resztę samochodu. No to co? Rozpada się powłoka samochodu, maska jednym słowem. Paski, które trzymają wszystko do kupy. O, mocno popękane, tylko patrzeć, jak to wszystko siądzie. A hamulce, a oleje. No właśnie, to jest konkretność. Więc jest jedna rzecz. Myśleć, pragnąć, przyciągać do siebie. Wierzyć w coś z całego serca.
A druga rzecz, konkretna, fizyczna, ta fizyczna rzeczywistość. Mam nadzieję, że pomogłam. Buziaczki, uściski.